Hej!
Hej!
E,
Dzisiaj nagrywamy tak, wolałabyś.
to jest nasz pierwszy filmik i...
No.
I nic.
Siedzimy na łóżeczku.
No właśnie, no dobra.
Trochę tu niewygodnie. Wezmę sobie podusię.
No szybko.
Dobra, em, dobra, zaczynamy. Je, pierwsze pytanie. Wolałabyś cały czas chodzić do tyłu, czy przy każdym ro- kroku w przód ukłuć, ukłuć się w palec? Chyba, no bo tak chodzić do tyłu.
E, ukłuć się w palec.
No, ukłuć się w palec. No to krew trochę poleci. Dobra, trudno. Dobra, drugie pytanie. Wolałabyś być sławną blogerką czy vlogerką? Chyba vlogerką.
No chyba tak.
Vlogerką. Trzecie. Wolałabyś ogolić sobie brwi czy rzęsy?
O kurwa, nic. <laughs>
E, chyba bardziej rzęsy, bo rzęsy można przyczepić, a brwi takie namalowane, Jezu.
No, e, rzęsy.
Rzęsy. E, dobra. E, cztery. Wolałabyś cały czas szeptać czy krzyczeć? Chyba krzyczeć.
A jakbym chciała ci coś powiedzieć? Na przykład na ucho.
No to chyba bardziej szeptać, ale na przykład jakby pani kazała coś głośno czytać, no to właśnie na przykład na polskim.
Dobra, jakbym chciała ci coś na, na przykład na polskim powiedzieć.
No właśnie, no to szeptać. Szeptać. E, piąte. Wolałabyś być spalona czy pogrzebana żywcem? Spalona czy pogrzebana żywcem?
Spalona.
Boże, pogrzebana żywcem chyba.
O kurwa, ale ja nie wiem.
Bo spalona to tak kurde gorąco byś się...
No dobra, ale ty byś była w niebie.
Jak w piekle.
W niebie. <laughs> A ja bym może żyła.
No tak, a jakbyś się spaliła, już by cię nie było, nie żyłabyś.
Aha, spoko, no to byś pogrzebana.
Żywcem. Dobra, sześć. Wolałabyś nie słyszeć czy nie mówić? O kurde.
Nie słyszeć.
Nie mówić. Bo przecież można jakoś rękami pokazać.
Tak, ale można aparat słuchowy nosić.
Mm, w zasadzie. Ale można też napisać coś. Ale na przykład na lekcji, jakbyś mi coś chciała powiedzieć, no to no tak, nie wiem nawet jak aparat słuchowy wygląda. Nie no, nie mówić.
Dobra, jakbym chciała do ciebie zadzwonić, aha, es em esy.
No właśnie. Nie mówić. Ale można to przecież też z kamerką zadzwonić, nie? Cześć. E, dobra.
Ja bym wolała oczywiście nie słyszeć.
Ja nie mówić. Nie no, nie słyszeć w zasadzie. No dobra, nie słyszeć. E, siedem. Wolałabyś cofnąć się w czasie, czy, czy zobaczyć przyszłość? Chyba cofnąć. Cofnąć się w czasie bym wolała, bo można by było naprawić te błędy, co się zrobiło w życiu. I już ich nie popełnić.
Aha, no faktycznie, no, ja też.
Ale żeby było wiadomo, że takie coś już się stało.
Mhm.
Um, osiem. Wolałabyś oddać laptopa czy telefon? O kurde. <laughs> Nic.
Nie, telefon, nie, komputer, laptopa.
Najlepiej nic. Laptopa chyba. Bo na telefonie to jest Facebook, jest internet, jest YouTube, więc da się żyć na telefonie, a tak bez telefonu. Źle się poczułam.
Też jeszcze.
Wolałabyś zostać pozbawiona dostępu do YouTube'a czy Twittera? Zdecydowanie Twittera, bo nie korzystam z Twittera.
No, no.
<laughs> Więc Twittera. Okej. Okay. Dziesięć, dziesiąte, już ostatnie. Wolałabyś mieć źle obcięte włosy czy zły kolor włosów? Zły kolor. Bo jak ci na przykład fryzjerka źle obetnie, no to dopiero musisz czekać, aż ci odrosną. A jak sobie y, będziesz miała źle pofarbowane, to możesz pofarbować, nie?
No, yy, źle pofarbowane i zły kolor, no.
Zły kolor. Zły kolor.
Dobra, to tyle na dziś i jak chcecie filmik, to piszcie komentarze.
Chyba tyle.
Pa, pa!